Tester wyposażony został w specjalną ramkę do pozycjonowania dokumentów, takich jak dowód osobisty, prawo jazdy czy legitymacja. Ustawić również można parametry wyświetlacza. Z tyłu urządzenia są cztery przyciski. Przycisk menu, up, down i przycisk power. Przyciskiem power wyłączamy zasilanie wyświetlacza. W przypadku, kiedy nie korzystamy dłuższy czas z urządzenia, a chcemy, aby pozostało aktywne, możemy wyłączyć wyświetlacz. Kolejne kliknięcie tego przycisku aktywuje wyświetlacz z powrotem. Przycisk menu otwiera menu kontekstowe, w którym mamy ustawienia jasności, kontrastu oraz koloru. Za pomocą przycisków Up and Down możemy dostosować te parametry.